Mówią, że w audio im większe, tym lepsze. Czyli najlepszy dźwięk będzie miało sześćdziesięciotonowe wozidło przegubowe Volvo A sześćdziesiąt H. Brzmi absurdalnie? To idealnie, bo właśnie dziś zajmiemy się kolejną porcją absurdów audiofilskiej retoryki. W poprzednim odcinku rozłożyliśmy na części pierwsze winne, samochodowe i kwantowe analogie audiofilii. Dzisiaj zajmiemy się siłą tłumu i krowimi plackami. Cześć, jestem Marcin, oglądasz Ton Składowy, czyli kanał o największych absurdach audiofilskiego świata. Zasubskrybuj po więcej. Argumentum ad immunitatem, czyli argument specjalnego przywileju. To bardzo wygodny trik, który polega na tym, że audiofil twierdzi, że jest niewrażliwy na znane błędy czy uprzedzenia. Na przykład moja opinia nie jest zafałszowana, bo nie miałem żadnych uprzedzeń. Podczas gdy wszyscy cierpimy na takie efekty poznawcze. W istocie jest to podwójna miara. Gdy badanie nie potwierdza oczekiwań, przywołuje się, że ja byłem wolny od błędów, by uzasadnić nieważność obiektywnego testu. No bo na mnie sugestia nie działa, prawda? Ja się nie daję nabrać. Podczas gdy każdy audiofil przecież wie, że srebro brzmi jasno, a miedź brzmi ciepło. To trochę tak, jakby twierdzić, że nie podlega się grawitacji. Czekajcie, jak to było? A, grawitacja nie istnieje, jest tylko gęstość, prawda? Argumentum ad słuchum to odmiana argumentu ad hominem, w którym audiofil broni swojego przekonania, mówiąc mniej więcej tak. Jeśli nie słyszysz różnicy, to znaczy, że masz słaby słuch, a jak masz słaby słuch, to nie możesz się wypowiadać. I voilà, argument zabezpieczony, krytyka zablokowana. I pewnie już widzicie tutaj absurd. Zamiast bronić samej tezy, przerzucamy ciężar na osobę, która tę tezę kwestionuje. To klasyczne odwracanie kota ogonem, jak zresztą bardzo dużo tutaj przytoczonych błędów logicznych. Dyskusja nagle nie dotyczy już kabli, czy wzmacniacza, czy jakichś tam, nie wiem, pomiarów, tylko dotyczy ciebie, a najczęściej twojego słuchu i twojego systemu. Sakramentalne pokaż sprzęt pada tylko po to, żeby wyśmiać to, że używasz przedwzmacniacza, którego pan audiofil nie lubi, albo zbyt taniej końcówki mocy. No generalnie, żeby cię zdyskredytować, bo za mało wydałeś na to hobby, żeby się wypowiadać. Zamiast rozmawiać o faktach, audiofil próbuje udowodnić, że jesteś zbyt głupi, zbyt biedny albo po prostu zbyt głuchy, w sumie w odwrotnej kolejności, żeby zrozumieć to, co ma na myśli. Nie można jednak przecenić audiofilskich dyskusji w promocji profilaktyki słuchu. Co prawda typowy audiogram bada zakres do ośmiu kiloherców, czyli zakres mowy, ale skierowanie na badania laryngologiczne kończy w zasadzie wszystkie dyskusje po audiofilskiej stronie internetu. A ten argument to trochę jak w bajce o nowych szatach cesarza. Kto nie widzi magicznej tkaniny, ten się nie zna, a cesarz, no cóż, dalej stoi w samych gaciach.
Argumentum ad żonum. O, lubię ten argument. To audiofilska odmiana argumentu ad populum, czyli jednego z najstarszych chwytów retorycznych. I w dyskusji o grających kablach mówi się w ten sposób. Skoro wszyscy audiofile, których znam, słyszą różnicę, to ona musi istnieć. Tudzież, i stąd ta nazwa, skoro nawet moja żona słyszy z kuchni, jak zmieniam kable, to kable grają. I naprawdę chciałbym żartować z tą żoną, ale za wiele razy już słyszałem ten argument. Dosłownie mam go w audiofilskim bingo. No ale sam argument brzmi poważnie, bo kto się odważy sprzeciwić całemu forum pełnemu samozwańczych ekspertów, albo tym bardziej żonie. Problem w tym, że prawda nie staje się prawdą tylko dlatego, że ludzie w nią wierzą. Gdyby tłum miał rację, to Ziemia nadal byłaby płaska, a kręcenie młynkiem od kawy, nie wiem, nad telewizorem poprawiałoby sygnał z anteny. A w audio brzmi to tak, dziewięćdziesiąt dziewięć procent użytkowników twierdzi, że ten kabel gra lepiej. No fajnie, ale dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi kiedyś twierdziło, że kot przynosi pecha, jak przebiegnie drogę. Chyba tak nie jest, nie? Audiofilia to sport społeczny i tak naprawdę chodzi o akceptację w grupie, potrzebę przynależności, bycia docenianym. Kto lubi krytykantów, prawda? To połączenie autosugestii i efektu grupy. Im więcej osób powtarza tę samą bajkę, tym trudniej powiedzieć: ej, ale to nie ma sensu. A już w ogóle najtrudniej powiedzieć to samemu sobie. Ad verecundiam, czyli argument z autorytetu. Pamiętacie ten filmik?
Dyski różnią się między sobą nawet w ramach jednej firmy i to nie chodzi o H D D, S S D, tylko dwa różne H D D potrafią w różny sposób pracować. Dlatego, że szybkość odczytu może być inna, precyzja odczytu może być inna. Jakby krótkie, krótka odpowiedź jest taka, tak, każdy dysk gra troszkę inaczej. Z doświadczenia wynika, że bezpieczniejsze w graniu, to znaczy powtarzalne wyniki dają dyski S S D. Natomiast jest jeszcze tak, że to dyski H D D, czyli tak naprawdę magnetyczne dyski, prawda, dają coś, czego nie ma S S D. Nie, nikt tego nie potrafi dokładnie wyjaśnić, natomiast z doświadczenia wiem, że to zawsze chodzi o szumy. O szumy cyfrowe, które powstają w każdym momencie odtwarzania pliku. I inaczej po prostu szumi dysk H D D, a inaczej S S D.
Japończycy zrobili badania, z których wyszło, że różne dyski twarde grają inaczej. Oczywiście nie znajdziemy tych badań, a jak znajdziemy, to z nich nic nie wyjdzie, ale musimy uwierzyć na słowo. Przecież taki autorytet jak pan Wojciech Pacuła, powołujący się na autorytet, który dla niego jest autorytetem, czyli jakichś tam Japończyków, którzy są, jak już powiedziałem, dla niego autorytetem. Jezu, jesteśmy w autorycepcji. Nieważne, no to musi być prawda, prawda?
No właśnie nie. Audiofile często powołują się też na kolegę muzyka, kolegę producenta muzycznego, to rzadziej i tak dalej, i tak dalej. Nawet jeśli ktoś jest świetnym muzykiem czy producentem, to nie oznacza automatycznie, że rozumie fizykę, przewodnictwo, nie wiem, transmisję sygnałów cyfrowych albo że potrafi przeprowadzić poprawnie ślepy test, bo uwierzcie mi, że to nie jest łatwe. A jeszcze gorzej, jak jacyś Japończycy z uniwersytetów w Tokio przeprowadzili jakieś badanie, no to jest taki klasyk i chyba Acoustic Revive i wydaje mi się, że Furutech powołuje się na takie argumenty. Oni tam mają jakiś uniwersytet tokijski, na który się powołują. I co prawda nie wiemy, jaki to jest dokładnie uniwersytet, nie wiemy też, jakie tam przeprowadzono badania, kto je nadzorował, ale hej, badania, prawda? A przecież nie można obalić badań, których się nie widziało. Autorytet działa w swojej dziedzinie, ale nie zastępuje dowodów. A więc jeśli Robert Makłowicz zacznie wam mówić, że Ziemia jest płaska, albo jakiś, nie wiem, bokser mówi, że Amerykanie nie wylądowali na Księżycu, to zastanów się, po co go w ogóle słuchasz. Wyjątkiem jest Robert Makłowicz. Z jego ust zawsze płynie prawda. Także jak on powie, że Ziemia jest płaska, uwierzę. A jeśli dowodów brak, to chociażby sam papież powiedział, że kabel U S B zmienia barwę dźwięku, fizyka nadal będzie miała to w głębokim poważaniu. Argumentum ad pecuniam, czyli argument do pieniędzy. Ile razy słyszałeś, że masz zbyt mało rozdzielczy system, żeby docenić zmiany, które wprowadza podstawka antywibracyjna pod router? Jest to przekonanie, że tylko bardzo drogi sprzęt audio może pokazać rzeczywiste różnice, a tańsze systemy nie liczą się w jakiejkolwiek dyskusji. Błąd polega na wiązaniu prawdziwości doznań z ceną, ignorując setki przypadków odwrotnych lub lukę między ceną a jakością audio. W ogóle taka zależność jest dziwaczna. Metka z ceną kupuje prestiż, tak. Cena kupuje poczucie wyjątkowości, to też jest fakt, ale to nie jest licytacja i większa kwota na metce nie kupuje prawa do prawdy. Argumentum ad bigus dicus, czyli argument od wielkości. Dlaczego te wszystkie audiofilskie kable są grube jak przedramię? Mógłbym powiedzieć, nie wiem, chociaż się domyślam. Ale staram się być minimalnie poważny. Minimalnie. Istnieje takie przekonanie, choć być może jest, nie jest wyrażane wprost, że rozmiar czy wielkość predestynują do lepszości. Im coś jest większe, tym musi być lepsze. Przecież stukilogramowy monoblok z kondensatorami jak słoik od babci musi grać jak Holender. A z drugiej strony mamy kabel za audiofilską cenę. No jakoś tak nie pasuje, żeby był cienki, prawda? Mimo że do wtyku zasilającego mieści się tylko jakiś konkretny przekrój przewodu, do wtyku głośnikowego również, to producenci takich kabli z jakiegoś powodu starają się, żeby były one grubsze od konkurencji. Gdybyśmy tylko wiedzieli dlaczego, no.
Jeśli faktycznie ta zależność byłaby prawdziwa, to pozwólcie, że wyjaśnię błąd logiczny hiperbolą, ale smart lodówka side by side powinna grać lepiej niż monitor studyjny, a sześćdziesięciotonowe wozidło przegubowe Volvo A sześćdziesiąt H, o którym mówiłem we wstępie, powinno być wzorem dobrego brzmienia. Jak to było? Referencyjnego, tak. Ad eligere. Elitaryzm. Tak jak w prawie stosuje się domniemanie niewinności, tak w audiofilii klient z odpowiednio zasobnym portfelem ma domniemanie słyszenia. Ten, który takiego zasobnego portfela nie ma, ma domniemanie niesłyszenia. Jest to błędne przekonanie, że audiofil jest jak kapitan planeta i kiedy słuchacz wyższej klasy spotyka się ze sprzętem wyższej klasy, to nagle dostaje supermocy. A więc, że docenimy klasę podstawek pod kable tylko jeśli mamy odpowiednią wrażliwość. Bogaci i wybrani mają domniemanie słyszenia subtelności, reszta się po prostu nie liczy. Audiofilia wymaga wysokiego poziomu ekskluzywności, a więc żeby dołączyć do tego elitarnego grona, trzeba mieć zasobny portfel, ale też słuchać muzyki, która jest akceptowana społecznie w grupie. O Jezu, jaki był wrzask, jak testowałem słuchawki na Slayerku. Słuchanie niektórych gatunków uznawane jest właśnie za nieprawidłowe, a wręcz za faux pas. Niektórzy naprawdę nie potrafią mi wybaczyć tego Slayera, mimo że nie jestem wielkim fanem. Ten błąd polega na dyskwalifikowaniu doświadczeń innych z założenia, że trzeba spełniać wysokie kryteria zamożności i gustów muzycznych, by być uprawnionym do oceny brzmienia. Panowie, bo to zazwyczaj są panowie, to nie jest logika, to jest zwykły snobizm. Argumentum ad electrum, czyli argument do oczyszczenia elektronów. W gniazdku elektrycznym kabel za sto tysięcy, a za gniazdkiem instalacja z lat pięćdziesiątych, czyli teoria ostatniego metra. I od razu powiem, tak, to ponownie jest hiperbola, bo przecież świadomy audiofil ma wymienione wszystkie kable w ścianach, a w skrzynce ma specjalne bezpieczniki i w ogóle ma W L Z jeszcze audiofilski. Ale wracając do meritum, jest to takie twierdzenie, że w poprawie dźwięku pomagają rytualne procesy oczyszczenia prądu złotem, srebrem i generalnie ostatnim metrem szlachetnego kabla zasilającego czy tam jakiegoś innego, bo prąd przecież jest jak krew. O, i to jest bardzo częsty argument, który pada w dyskusji o prądzie. Jeśli prąd jest brudny, to cały system nie działa na sto procent swoich możliwości. Przecież podobnie jest z krwią, prawda? Budowanie niepokoju u audiofila przez ugruntowanie w nim przekonania, że właśnie jego sprzęt nie gra na sto procent, bo nie ma odpowiedniego, nie wiem, kabla, gniazdka, bezpiecznika, podstawki i tak dalej, sprawia, że przemysł audiovoodoo kwitnie. A uwierzcie mi, to działa. I wszystko ku chwale czystego prądu i szerokiej sceny. Jeśli to działa, to ja jutro zacznę filtrować wodę przez diamenty, bo przecież zwykły dzbanek Brity to dla psa jest zniewaga.
I najlepsze jak zwykle na koniec, reductio ad tauri excrementum, czyli argumentum ad bullshit. Skoro kable U S B nie mają wpływu na brzmienie, to znaczy, że wszystkie kable U S B są takie same. Dlaczego więc jednym kablem U S B mogę przesyłać dane, a innym nie? Dlaczego jeden kabel przez U S B przesyła dane szybciej niż inny? Co, hejterze? To takie audiofilskie reductio ad absurdum, tyle że pozwoliłem sobie zastąpić absurd anglosaskim określeniem na bzdurę, tudzież na krowi placek. Ten rodzaj pozamerytorycznej argumentacji polega na tym, że próbuje się udowodnić tezę przez wykazanie, że logika danego twierdzenia lub argumentu prowadzi do absurdu lub sprzeczności. Tylko że zazwyczaj pomija się meritum, jak na przykład, nie wiem, standardy połączeń U S B. To, że U S B C ma tą samą wtyczkę, nie znaczy, że obsługuje ten sam standard i te same prędkości. Takie, wiesz, detale. Aha, i ten przykład z kablem U S B to niestety autentyk, jak zresztą wszystkie tutaj. Widziałem je zbyt wiele razy. Argumentum ad infinitum, czyli argument do nieskończoności. Zauważyłeś pewnie, że każde akcesorium powoduje poszerzenie sceny. Gdzie więc jest granica? Otóż szerokość sceny jest tak nieskończona jak wszechświat. Już nie wystarczy kupić audiofilskiego routera i trzech audiofilskich przełączników, bo tak, je się połącza jeden do drugiego, żeby mieć lepsze brzmienie. Teraz każdy z tych elementów musisz zasilić liniowo. Zasilacz i router, i przełączniki zresztą też musisz postawić na antywibracyjnych nóżkach, a tak w ogóle to jeszcze są specjalne dociski do tych przełączników i kable Ethernet oraz kable D C. A i niektóre przełączniki mają wymienne bezpieczniki, możesz tu y, też troszkę poszerzyć scenę. I wśród audiofili panuje takie przekonanie, że każdy, do, do, każde dodatkowe akcesorium prowadzi do ulepszenia. Co prawda jakbyś te wszystkie ulepszenia usunął bez wiedzy audiofila, to mógłby się o tym nigdy nie dowiedzieć, gdyby oczywiście korzystał jedynie ze zmysłu słuchu. Ale w internecie będzie twierdził, że bez tych akcesoriów to nie jest to samo, a różnica jest taka, że nawet niedosłyszący to usłyszy. I tak w nieskończoność i w nieskończoność. Każda zmiana powoduje zmianę, w sensie ka- każde dołożenie akcesorium powoduje zmianę. A tak w ogóle to te, ci audiofile wszyscy zdają ślepe testy na piątkę. Efekty, że się słyszy, w pewnym momencie powoduje wystrzał dopaminy po zakupie nowej zabawki, a nie sama zabawka. Ale dopóki nie zdajesz sobie z tego sprawy, będziesz twierdził, że każda zmiana powoduje zmianę i będziesz ulepszał i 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 ulepszał. Obserwuję audiofilskie dyskusje już osiem lat.
Prawie dziewięć. Podsumowałem tu chyba najczęściej popełniane błędy logiczne i retoryczne, jakieś takie błędy w rozumowaniu, które pojawiają się w dyskusjach na temat grających kabli. Oczywiście te grające kable to też jest taka przenośnia. Niestety dyskusja w internecie bardzo często sprowadza się do takich pozamerytorycznych chwytów. A im lepiej znamy te chwyty, tym łatwiej się na nie nie nabrać i łatwiej samemu się do nich nie uciekać. Tymczasem ja się z wami żegnam. Dzięki za dźwięki. Jeśli się podobało, kliknij łapkę w górę, daj subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnej porcji audiofilskiego absurdu. Także jeszcze raz dzięki za dźwięki. Do usłyszenia. Cześć. Nawet mi wyszło.